Cześć, witam wszystkich Was serdecznie ponownie. Ja tak sobie pomyślałem ze względu taki, że dosyć duże jest zainteresowanie tymi filmami z pracy, jak nagrywam o naprawach. Lubicie to oglądać, także postanowiłem, że może postaram się trochę częściej to nagrywać, jak tylko czas pozwoli. Też postaram się trochę więcej tego nagrywać, bo wiem, że tak w stu procentach tego nie pokazuję, co bym chciał Wam pokazać, ale to myślę, że z czasem wszystko powinno się zmienić i iść to jeszcze w lepszym kierunku. Zobaczymy. Przede wszystkim no dzięki wielkie za ostatnie odbiory tych moich filmów, duża oglądalność jak na mój kanał, cieszy mnie to bardzo, dużo komentujecie, mam dużo stałych widzów i w ogóle, także fajnie, fajnie, dzięki wielkie za to. Ja myślałem, że zaczniemy dzisiaj od tego, ponieważ jesteśmy właśnie znowu w Kenworthie, tym razem trochę starszym, dwa tysiące dwudziesty, dwudziesty pierwszy to jest rok, bo jeszcze w starej budzie Kenworth. Z Paccarem oczywiście. Wczoraj kierowca mi wysłał filmik i że coś mu stuka w silniku, jakieś ma odgłosy. Na zegarach ciśnienie oleju, temperatura wody, wszystkiego mu pokazywało dosyć dobrze, znaczy dosyć dobrze mu pokazywało, no ale coś stukało. No ciężko było mi to zdiagnozować przez telefon, więc mieli go dzisiaj do nas przyciągnąć, przytołować. No ale widzę, że sam przyjechał w własnych siłach, kierowca sam taką decyzję podjął, także teraz właśnie w nim się znajdujemy. Zaraz zapalę, posłuchamy jak stuka, co stuka i spróbujemy zdiagnozować, co się dzieje, jaki jest problem. Także zapraszam na kolejny film, mam nadzieję, że się znowu Wam będzie podobało. Dobra, zapalimy teraz dzika. On ma chyba przejechane trzysta coś tysięcy, mi się wydaje. trzysta sześćdziesiąt tysięcy ma przejechane. I posłuchajmy, czekajcie, wyłączę tylko feny, nie feny, to wszystko powyłączam. W ogóle słyszę, że chyba fena. Patrzcie, posłuchajcie. Słyszycie fenę? Nie wiem, czy będziecie słyszeć. Jak fena napierdziela. O, teraz słychać. Fena jest do wymiany. <laughs> Jak napierdziela. Tu akurat w Kenworthie fenę wymienić to jest parę minut roboty. Bardzo fajnie, szybko i przyjemnie. O, stuka coś. Ciśnienie oleju. Temperaturę jaką ma? Ponad sto pięćdziesiąt. No ciśnienie ma czterdzieści. Coś napierdziela i to ładnie. Muszę przestawić trailer, żeby mandatu nie dostał. Bo zaparkował na ulicy.
Ja mnie nie podniósł poduszek, kurwa. Co jest? No ma powietrze. Czemu mnie podnosi? Gdzieś tam ucieka powietrze. Gdzieś tam ucieka powietrze. O, zawór jest, zobacz. Jest taka dymka. O, tak. Teraz podnosi, jak ją przytkam. Ona się powinna schować. Kurwa. O, widzicie? Po chwili. Teraz będzie szło do góry, o, idzie do góry.
Ale cholerne dziadostwo wam powiem. No trzeba będzie ten zawór wymienić, bo ewidentnie on się zacina trochę za długo. To mu schodzi, yy, żeby podnieść do góry te poduszki. Teraz się podniosę, ale to po jakim czasie, nie? Także zmienię ten jeszcze zawór. A mi się tak coś kojarzy, że kierowca też mówił właśnie o tym, że coś narzekał wcześniej. A no co, ja teraz zabieram ten trailer, podczepiłem się, żeby go z ulicy wziąć, bo jeszcze jak trailer stoi z, z trokiem na ulicy, to jeszcze tak się policja nie czepia, ale jak będzie przyjeżdżał i zobaczy, że sam trailer stoi, to potrafi się zatrzymać i mandat po prostu wlepić i tyle. Także go tu zaraz stąd zabierzemy. Kolejny artysta zagapił się na highwayu, wjechał w barierki, opona do wymiany, felga do wymiany, kolejna opona, felga do wymiany. Tutaj całe te feringi z boku. Przednia opona też do wymiany. Felga, tutaj jest ten stat, właśnie ta szpilka też jest yy, scharatana. Maska z boku, lampa, zderzak prawy. Także mówi, że musiał uciekać, bo ktoś mu zajeżdżał drogę, ale na kamerze tego nie widać, że ktoś mu zajeżdżał drogę, tylko tak jakby się zagapił albo w telefon patrzył, nie wiem. Jak mi się uda, to jeszcze filmik wam wstawię, ale nie obiecuję. Tu jeszcze zalany most mu cieknie tutaj na wyjściu, także musimy wyciągnąć tego seala, zobaczyć, czy łożyska jeszcze nie trzeba wymienić, ale czekamy na Meksyka, chcę, żeby umył go całego i wtedy zaczniemy tutaj coś działać przy nim. Nawet przez chwilę się zastanawiałem, czy w ogóle wam pokazać to, jak wygląda ta ciężarówka w środku. Zobaczcie sami, jakaś masakra. To jest ta właśnie, co pokazywałem, że z zewnątrz jest rozbita, wjechał w barierki właśnie kierowca na highwayu. No co, to jeździ akurat Meksykanin, to ciężarówka jeździ też na lokalu, jeździ też po yardach kolejowych, także zbiera te wszystkie, wozi te kontenery. No to, to, że z zewnątrz jest brudno, to można go nawet usprawiedliwić, bo na tych yardach rzeczywiście jest dosyć brudno, kurzy się, brud, syf, także dosyć szybko te ciężarówki z zewnątrz się brudzą, no ale w środku yy, widać, że też mu pasuje taki styl, no co zrobisz. Mnie to akurat jakoś tam już nie dziwi, ani yy, nie zaskakuje, no bo przez tyle lat to widziałem takie rzeczy w środku w ciężarówkach, że nawet yy, nie mogę tego opisać wam.
Jest co jest. Wjeżdżamy do środka, będziemy patrzeć, rozbierać. Musimy ten most też rozebrać, zobaczyć, co tam się stało, że taki leak ma oleju i, i tyle. Wyciek oleju ma, także i tyle. Zobaczcie, nawet kasa leży na ziemi. A mówią, że w Ameryce na ziemi nie leży. Leży, tylko wystarczy się schylić. <laughs> Dobra, zapalimy go. To jest dwa tysiące piętnasty rok z Volvo D trzynaście tak samo. dziewięćset dwadzieścia tysięcy przejechane. Pali od strzała, kurde. Wyjechałem tym trokiem właśnie rozbitkiem, bo zaraz przyjadą Meksyki myć, a to musimy go wymyć najpierw, bo jest cały upierdzielony. Zobaczcie, jak to wygląda. Przednie koło właśnie, szpilki są zmienione, koło jest założone, felga używana, opona prawie nowa, taką chciał założyć. Tutaj z tyłu też te opony właśnie zmieniliśmy, dwie chciał używane założyć, tą felgę z jakoś wewnętrzną nam przywiózł, to założyliśmy mu, zaraz to powinni umyć i powinno to wyglądać. Tam z tyłu ten most jest upierdzielony, zobaczcie, jak z tyłu właśnie wygląda, po tych yardach właśnie jeżdżą, to upierdzielone ładnie to wszystko mają. Przyjechali chłopaki właśnie to myć. Tu widzicie, musimy tego sila na moście właśnie wymieniamy. I z przodu też zaraz wymienimy, rozkręca tam. To jest drugi nowy. Widać, jak było zalane. Łożyska wyglądają dobrze. Założymy nowego sila, dokręcimy i powinno być ok.
Pierdoli to, ale
Widź.
Pewnie jak to dobre, to troszkę jak są chujowe, to zmienimy. Chodzimy całe kółeczka razem.
Dzień przed sklep. No i byliśmy teraz w sklepie z częściami w Acme. Już go wam pokazywałem w poprzednim y, filmie. Y, no i teraz wam pokazałem coś jeszcze ekstra, bo to nie jest tylko sklep z częściami, ale też mają z tyłu tam taki mały warsztat zrobiony. No i mają pełno tokarek różnego rodzaju, gdzie można właśnie przetoczyć czy koło zamachowe, jak sprzęgło robimy, czy właśnie jakieś tuleje, bushingi, jak chcemy poprzybijać, to też mają do tego maszyny, czy nawet właśnie y, bębny hamulcowe, tak jak widzieliście na filmie. Tylko że ja do niego się śmieję, mówię, że kurde, to już ludziom nie chce się nawet podkręcać kół y, i samych bębnów przywieźć. No mówię, że tak działają właśnie amerykańskie firmy. Oni tam obsługują dosyć duże jakieś, mają jedno czy dwie amerykańskie firmy, y, które asfalty robią. To mówi, że nie, oni tam tylko odkręcają nakrętkę z piasty, wysuwają całe koło z piastą i z bębnem, dzwonią po nich, oni przyjeżdżają, przywożą do siebie, jak można przetoczyć, to przetoczą, jak nie, to wymieniają cały bęben. Mówi, taki full service od A do Z robią i tyle, no przywożą im tylko, oni zakładają to na gotowo praktycznie, także tak też można działać, nie? Przyjechałem do sklepu, muszę właśnie kupić yy, szpachlówkę. Tutaj. Yy, to jest chyba to, co właśnie dawaliśmy z towłosem, tak, fiberglass. Gdzie tą dawaliśmy, to takie na pęknięcie jest lepsze, nie? Na pierwszy raz. A teraz będziemy dawać tą. Duża kosztuje sześćdziesiąt dolarów. Mała trzynaście. Widzicie, jakie ceny są. Dobra, mały upgrade teraz wam dam, co chodzi o tego troka rozbitego. On w ogóle jest umyty teraz, to dużo lepiej się prezentuje, dużo lepiej wygląda. Zaczynając od przodu, zmieniliśmy oponę, felgę, opona, felga używana, opona używana praktycznie jak nowa jest, zobaczcie, jak wygląda. dziewięćdziesiąt procent jeszcze dobrej opony, a szpilki nowe, nakrętki nowe, yy, maska tutaj jest, pokleiliśmy ją trochę, także ona już jest poklejona, trochę włókna szklanego chłopak rzucił, ale to wszystko trzeba zeszlifować i potem sfiniszować, ale na razie na to nie mamy czasu. Yy, kolejna rzecz to jest taka, z przodu zmieniliśmy też od razu z prawej strony łapę, znaczy bushing, zobaczcie, jak bushing wygląda. Już założyliśmy, bo mamy już łapy używane, ale z nowymi bushingami, tak jak ta, także mamy już gotowe tylko do wymiany. Tu jest właśnie już zainstalowana, tak macie, wygląda właśnie łapa z przodu.
To jest z prawej strony, oczywiście ma też z lewej strony, tak, dwie z przodu. No i tyle. Tutaj yy, te owiewki wszystkie są, to co wisiało jest poskręcane. Yy, tutaj takie plastiki, klipy są yy, pod tym, to też zmieniliśmy, także w miarę to się wszystko trzyma. Ten tylny jest połamany, ten jest porysowany, ale nie chcę nic z tym robić, malować. Po prostu jak najtaniej to ma być. No tutaj felgi są zmienione, opony są zmienione tak samo. Tutaj zrobiliśmy te sile przedni na wejściu, na wyjściu. Także olej jest dolany, trochę jest to przymyte i tyle. A tu zobaczcie, tak właśnie kabina wygląda. Zobaczcie, nie wiem, mam nadzieję, że będziecie widzieć, jak poduszka uciekła w lewo. Cała kabina przesunęła się na lewą stronę. No głównym powodem to jest właśnie z przodu ten bushing, że był taki wybity. Czasami są te bushingi pod kabiną i ten drążek jest wybity, ale teraz spróbujemy właśnie ją naprostować po wymianie tylko tego prawego bushingu. Bo z lewej strony wygląda, że jest dobry, z prawej strony jest wymieniony, ale luzujemy też tą prawą łapę całą przednią. I teraz wózek trzeba wziąć, forklifta. A tutaj właśnie z łańcuchem zawiążemy, pociągniemy. Jak ją wyrównamy, że prosto będą poduszki, to skręcimy przednie łapy od kabiny. I powinno grać. Dobra, zabrałem Was oczywiście na przejażdżkę znowu. Kenworthem, jak żeby inaczej. E, jadę przejechać nim, bo w ciężarówce pojawiają się kody od transmisji oczywiście, ale już Wam tłumaczę, tylko dajcie mi tu skręcić, żebym... E, pojawiają się kody od transmisji, tutaj od tego właśnie shiftera, od tego switcha, co włączamy biegi. Już ja chyba Wam mówiłem w poprzednim filmie, że na to jest recall, tylko że recall działa tak, że oni tego nie wymienią, dopóki nie macie z tym problemu. Jak jest dopiero z tym problem, musimy, jak ktoś może nam podłączyć komputer, czy jakoś tak, żeby sprawdzić kody. Jak wychodzą kody właśnie na to, to wtedy można zrobić appointment u dealera i yy, można jechać, żeby to wymienili. Także w ten sposób to działa. Może trochę dziwnie, ale tak to działa. Tak. Zobaczcie, jaka duża firma Bobcat. Atlas. O, zobaczcie te kamienie. Widzieliście te kamienie, kurde? Już wam pokazywałem w ostatnim filmie, nie? No i tutaj nie ktoś akurat z drugiej strony ulicy nie ma jakiegoś daku, żeby cofać, ale ktoś tu ma wtedy problemy, żeby cofnąć.
Podłączyłem komputer do tej ciężarówki, co stuka w silniku z Paccarem Kenwortha i powiem Wam, że wygląda na to, że jest poważniejsze jakieś uszkodzenie, jakieś mechaniczne, bo mam cały czas kod na to, że jest jakiś misfire na piątym cylindrze, czyli tak jakby piąty cylinder w ogóle nie pracował, coś tam jest uszkodzone mechaniczne, także nie obejdzie się bez zdjęcia pokrywy zaworów i zobaczenia w ogóle od góry, co tam się dzieje, czy może jakiś problem jest z zaworem, czy z injektorem, nie wiem. No trzeba zacząć rozbierać, żeby w ogóle zacząć to diagnozować, to jest pierwsza rzecz, ale w ogóle zanim to zrobię i zanim zacznę to rozbierać, to muszę się upewnić w jednej rzeczy. Czy nie ma jakiejkolwiek rzeczy, części tutaj na recall tak zwanym, tak jak Wam wspominałem w poprzedniej części, że dużo Paccarów tych nowszych ma recall na injektory, także muszę się upewnić, czy tu nie ma z tym problemu, bo one po prostu lubią się w połowie urywać i jest wtedy problem, ale nie wszystkie to mają, także najpierw się upewnię, czy nie ma na to recall, jeśli nie ma, to wtedy będę musiał zdjąć pokrywę zaworów i pomału to rozbierać i diagnozować, co tam się stało z tym piątym cylindrem. Także yy, na razie go odstawiam, bo nie mamy czasu po pierwsze, po drugie czekamy na odpowiedź od dealera. Yy, no i jakbym to miał rozbierać i coś z tym robić, to za jakiś czas, yy, jakbym coś nagrywał, to zrobię Wam jakiś update i Wam powiem, co, co tu się działo tak naprawdę.